Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dark Souls trzy Randomizer. E, Witam się z wami z Kapliczki Zjednoczenia, gdyż ostatnim razem, gdy pokonaliśmy bossa, fragment kości nieumarłego, także ulepszymy sobie od razu butelkę Estusa na plus siedem. E, W tym odcinku, tak jak i w poprzednim, korzystamy z tych samych ustawień dźwiękowych. Jeszcze nie odebrałem waszego feedbacka na ten temat, E, gdyż nagrywam po prostu odcinek jeden po drugim, no i tak zostawiłem tak jak jest.
Very well, then talking no.
Ulepszymy sobie postać, jeden punkt do siły, jak już jesteśmy.
Farewell, Ashen One.
Dzięki, laska. I co? I wracamy do przedpokoju króla. No i jesteśmy. Niegasnące jezioro, przedpokój starego króla. No i teraz co? Został nam chyba dół do zwiedzenia. Tak mi się wydaje, że chyba w poprzednim odcinku eksplorowaliśmy całą górę. Dobra, zejdźmy sobie tutaj. Z tym nie chcieliśmy walczyć. Nie no, stąd przyszedłem teraz, czyli idę w tą stronę. Dobra, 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 sorry. Trochę nie ogarnąłem. Trzeba zrobić oczywiście lokację od podstaw. Nie, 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 nie. Zarazi mnie tym dziadostwem. Chciałem tylko przebiec. I nie mieliśmy przypadkiem czegoś na krwotok? Było. Udało się. Pieska ubijemy, który za nami biegnie. Ten się przestał w końcu drzeć. Teraz tak, tutaj mamy drogę. Stajmy z tej drogi. Coś tam się ubija. To chyba na lawie zrespili przeciwnicy. Tam normalnie te ślimaki ogniste, lawowe występują, tak, nie? Raz, dwa, trzy. Na tyle mi stamina pozwala ataków. Teraz będzie nabijał klątwę. Niepotrzebnie go kopnąłem. A. Tam wydropił talizman łowcy nieumarłych. Tutaj chyba była ściana. Ano była. Iluzoryczna.
Jest impreza nieumarłych. Jak pytanie, co tam się może znajdywać. Tam jest mimik. Ja to zwykła to nie. Ja mam jakikolwiek pierścień, który by mnie w jakikolwiek sposób chronił. Gorsze jest to, że jestem rozpalony i nie chciałbym tego stracić. Za chwilę ciebie się pozbędziemy, już widzieliśmy wcześniej. Tam trzeba będzie kombinować, żeby tylko wbiegać, garnąć co się da i ginąć. To jest chyba jedyna opcja dla mnie. Mam. A? Zwój Logana. No, raczej w magię na tej postaci nie inwestuję, więc... Jej, ale się dałem zrobić. Nie! Teraz możemy iść popróbować pozbierać przedmioty z lawy. Dobra, i próbujemy wkroczyć do lawy. Zobaczmy w ogóle jeszcze z jakimś mundurkiem, czy byśmy nie mieli takiego od ognia. Mamy większe... Dobra, próbujemy. Ej, nawet nie udało mi się podnieść. Próbujemy jeszcze raz. Dobra, próbujemy raz jeszcze. Zbroja zabójcy smoków. Ech. Zobaczmy, czy nie mam na przykład piromancji w ogóle, fali potu. W sumie nie sprawdziłem nawet. Dostrój czar. Jest fala potu. Dobra, ale żeby użyć, czy ja mam rękawice piromancji? Zasadnicze pytanie. Kurka mam, tylko nie wiem, czy jej będę mógł użyć. W jakikolwiek sposób.
Polipka spróbujemy. O, mamy ścięcie. Zobaczymy się bliżej. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Rozpalmy się dla pewności. Użyjmy tej fali potu, którą udało się dostroić właśnie przy ognisku. Zobaczymy, czy nam to coś zmieni w obrażeniach. No i co? O, powiedziałbym, żeby to był game changer, ale jest duża szansa, że dotrzemy do przedmiotu i go podniesiemy nawet. Zbroja ruin. No. Dobra, już nie mam butelek Estusa. I... Dobra, tutaj mamy podnoszone. Ewentualnie tego mimika moglibyśmy zaczepić. Myślę, że jakby się go uderzyło, to on i tak by się wypalił. Ale dobra, spotkajmy się bliżej. Dobra, idziemy zaczepić mimika. Jeden atak. Leczymy się. Że nie jest odporny na ogień, czy że jak? Teraz nie rozumiem, o co tutaj chodzi. Parszywa kung fu skrzynio. Dropniesz coś? Tylko dla, dla tego dropa tutaj przybyłem. No i oczywiście nic. No to niedobrze. Dobra, ja się przeniosę do ogniska, żeby z, z odnowić sobie butelki Estusa i podejmiemy zaraz decyzję, gdzie ruszamy dalej. Szczerze się przyznam, że się czuję trochę zagubiony w tej lokacji. Oj, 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 oj. Chciałem sobie zeskoczyć. Coś ubiłem, to chyba była mucha. Miałem nadzieję, że masz A I breaka. Ojej, jakie ty obrażenia zadajesz, chłopie. Ty jesteś niepoważny. Popioły strażnika grobów. Okej, w porządku. E, tutaj to zwiedziliśmy. Teraz zobaczmy. Tu jest ta dziura. Tam jeszcze tak czy siak się będziemy musieli udać. Tutaj mamy schody. Nie pamiętam, dokąd one prowadziły. E, tutaj, dobra, na początek. Były chyba jeszcze drugie schody. Tak, tutaj do tych. Gdzie było kółeczko. Przepraszam. A? Ała. Dobra, czyli wracamy tam. Nas wcześniej wypędzili. Idziemy tu.
Raz, dwa, trzy. Na dobiciu. Dobra. I pewnie cię próbowałem agrować. Tu jeszcze mam iluzor- iluzoryczną ścianę za... Możemy zagrować ich, mamy więcej miejsca. Nie chciałby na przykład tam wybuchnąć? A? Wybuchnął trochę. Grudka tytanitu. Yy. A. Ten typ z toporem. Z wielkiej ściany Lothric. O, lipka, ale jest nożyk. Raz i dwa i trzy. Już powinieneś nie wstać. Ciebie się boimy. Aj. Pozbywamy. W porządku. Za tą skrzynię mamy iluzoryczną ścianę. Tam się kryje. Szkielet. Tu mamy upiora. Zastanawiam się, co jest dalej. Dookoła. Ryczy, syczy. Aj, aj, aj. Timing. Chciałbym się uleczyć, czy mogę? A. Zaklikany. Również. Ty jeszcze wstaniesz. Pięknie go na backstaba chwyciło. Jeszcze raz. Już nie wstaje. Kajdany z kręgosłupa. No. Dusza kryształowego mędrca. A właśnie, bo jeszcze nie mamy yy, dusz władców. O. A ja pominąłem jeden przedmiot. Byłoby miło znaleźć w końcu tą lalkę, ewentualnie tą misę. Mogli dalej pro progresować.
Ejejej, teraz schody. Jednego rycerza mamy szkieleta. Tutaj nie ma. A staniesz. Zbroja Gundyra, pierścień zabójcy rycerzy. Możemy sobie przy okazji wyłączyć tą kuszę irytującą. My coś pominęliśmy. No nie wiem, jak uznamy, że tutaj zrobiliśmy wszystko, ja się jeszcze biegnę. A nuż widelec uda mi się jeszcze coś znaleźć. Dusza Worta z Mroźnej Doliny. Może być. Zawsze to trochę expa dodatkowego. Można narzekać. Aczkolwiek nie pamiętam, ile ta dusza dawała. sześć tysięcy? Tysiące? Coś takiego. Się zaraz przestawi w naszą stronę. Tam nam się ciekawie wylosowało. Ciekawie. Najbardziej przeraża mnie, że to jest to paskudztwo tamto zarażone. Nieumarłych, co wychodzą te, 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 te robaki, czy co to tam czarne takie, plugastwo. Nie pamiętam. Mamy drzewo, kapłana. Zwykle to chyba były e, e, szkielety kółeczka. Ty strzelasz w dół, ale was by się trzeba było i tak pozbyć. Biedni giganci zatrudnieni do pracy. Więc tutaj był jakiś przedmiot. Sprawdzimy. Teleportujemy do ogniska. Przejdźmy się przez przeciw zagrożenia.
Dobra. Zbroja płomiennej wiedźmy. To. Jejku, ja to się zawsze im dam złapać. Wrażenie, no dobra, puszczaj już. Wiemy, że na hita mnie nie zabije. To jest pocieszające. Raz. Dobra. Do was. Nie zagrował się. Chodź, wilczku. Idziemy jeden na jeden. Chodź. Dobra. On poszedł. Jego potraktujemy standardowo bombami. Teraz się nagle wilk zagrował. To wy niepoważnie jesteście. Ja pierdzielę. Skąd ty żeś się urwał? Hitchcocka? O kurwa, nie to. A. Raz, dwa. Dwa. Ojej. Cztery bomby. Zabraknie. Niestety, mam coś jeszcze od ognia. Wolałbym się do nich nie zbliżać. Eee, no nie. To nie był dystansowy? A no był. Tylko średnio dystansowy? Mało w dystansie. Ale jak on mi przywali, to mi przywali raz za konkretnie. Ja pierdziu. Spokój się. Dobra. Ubity. No ze skoki by mi pasowało trochę estusów zachować. Nie powinieneś być. sześć, sześć, sześć obrażeń. Chyba wszystkie przedmioty.
Idziemy zeskoczyć. No i sprawdzimy jeszcze te demoniczne ruiny. Nie ma. Potem nic nie przegapiłem. Dobra, no to szybkie cięcie. Idę się przebiec tam pomiędzy... Teraz. I jak coś znajdę, to widzimy się za chwilę. Niestety już w demonicznych ruinach nie udało mi się znaleźć nic ciekawego. Więc się tutaj przejdziemy do kapliczki zjednoczenia. Spróbujemy sobie wbić level. Stosujemy. Ale ja jestem gamoń. Ale i tak nie mamy pieca transpozycyjnego, nie? No nie mamy, ale zawsze może być z tych bro- mogą być jakieś ciekawe bronie.
Bless.
Eee... Ale dobra, już za późno. Już jedną z jednej skorzystałem.
Very well then.
Czy jest szansa wbić poziom? Jest szansa wbić poziom. Eee, podbijamy oczywiście siłę.
Farewell, Ashen One.
Zgarnęliśmy naszego skarbionego maga. Jeśli dotrwałeś, dotrwałeś do tego momentu, zachęcam do zostawienia lajka, suba. Nawet jeśli nie dotarłeś do tego momentu, również za to, do tego zachęcam. To pomaga w rozwoju kanału. A jeśli chciałbyś w jakikolwiek sposób pomóc i lubisz grać w gry, to zapraszam. Na... W opisie jest link do Instant Gaming. Klikając w mój link pomagasz mi w rozwoju kanału. Eee, chyba się spóźniłem, bo chyba już mu się odechciało. A czy tutaj nie powinna się pojawić Yuria? Chyba dlatego się nie pojawia, gdyż nie ukończyłem wątku Anri. Dobra, nieważne. Dobra. Mimo wszystko dzięki za oglądanie. Ech, i życzcie mi powodzenia następnym razem. Trzymajcie się.
A jeszcze w ramach tego odcinka postanowiłem, że sobie zwiedzimy brakującą część kartuskich katakumb, tak żeby dopiąć tą lokację już na pe-, na sto procent. Powiedzmy, jako tako, jeśli byście gdzieś widzieli jakieś pominięte itemy, proszę dajcie znać. Zawsze to jakieś, jakaś pomoc, może się uda coś znaleźć konkretnego. Ale teraz tak, w międzyczasie przeszukałem sobie faktycznie te logi w poszukiwaniu tej misy zaślubin oraz tej małej lalki. I teraz tak, yy, patrzymy. Mała lalka będzie sprzedawana przez tą służkę, która siedzi sobie na tym krzesełku, po pokonaniu Nameless Kinga. Także nie dostaniemy się do Irytylu, dopóki nie przejdziemy Archdragon Peak, szczytu arcysmoków. A na szczyt arcysmoków musimy się dostać z celi, z więzienia w Irytylu. Prawda? Druga sprawa jest taka, że misę zaślubin będzie sprzedawać wiedźma Karla, która również znajduje się, zgadnijcie gdzie? No oczywiście, że w celi w Irytylu. Ym, niestety w ogóle klucz do niej, do niej, do celi, znajduje się w Ring City, gdzieś na późnym etapie. Przynajmniej tak mi to wyskoczyło. Więc yy, no myślę, że sobie dokończymy tą lokację. Zaczniemy D L C. W międzyczasie będę kombinować, jak zrobić skipa przez Irytyl. Myślę, że to będzie najlepsza opcja. Ewentualnie jest jeszcze jedna, której wolałbym za wszelką cenę uniknąć, a mianowicie, no nie wiem, jakiegoś cheat engine'a czy coś takiego można by było wgrać i spróbować sobie dodać któryś z tych itemów. No ale jak na razie będziemy próbować. No myślę, że będę się starać skupić na tym skipie, bo myślę, że to, to jakoś najbardziej będzie takie, powiedzmy, do ogarnięcia. Co my tu mamy? Kamień oczyszczenia. Jeju, ile robactwa spada. A, i tutaj tylko ten fragment miałem, no to już mogłem to wcześniej całkiem, całkiem śmiało już można było to wcześniej zrobić. Ale dobra, dusza opuszczonego ciała. Ach. Przepraszam, chciałem wyjść. Ech. Także do Ring City mamy dwa sposoby, żeby się dostać. Jednym jest y, ubi- zdobycie wszystkich czterech dusz lordów. I przed ostatnim bossem pojawia nam się wtedy ognisko, które, z którego możemy skorzystać i dojść do Ring City. Ewentualnie jest jeszcze możliwość przez, yy, przez pokonanie ostatniego bossa w pierwszym D L C. Więc myślę, że tak będziemy próbować zrobić. W międzyczasie będę kombinować, jak zrobić tego skipa przez Irytyl z tego mostu. Także no, trzymajcie kciuki, żeby jakkolwiek się udało. Także w tym odcinku to by było już faktycznie na tyle. Dzięki śliczne za oglądanie. Nie zapomnijcie o łapce w górę, o subie. No i co? No i widzimy się w następnym odcinku i rozpoczniemy sobie D L C. Trzymajcie się, na razie, cześć.